Witajcie, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym materiale recenzja zestawu LEGO Hidden Side siedem zero cztery osiemnaście Laboratorium Duchów J B. Ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. Zestawik to jeden z wielu moich must-have'ów, jeżeli chodzi o serię LEGO Hidden Side. I tak mniej więcej prezentuje się pierwsza minifigurka. Jest to Jack, główny bohater całego uniwersum. Na telefonie jest naprawdę ciekawy nadruczek niebieskiego ducha. Ma on również czerwoną bluzę, która prezentuje się w ten sposób. Pod spodem jest jakaś biała koszulka, żółte rączki, z tyłu nic takiego nie ma. No i nowy element połączający nam tutaj czapeczkę razem z białym kapturem i dwa wyrazy twarzy. Pierwszy jest taki grymasik, a drugi uśmiechnięty. Ma również czarne spodnie, na których nadrukowana jest srebrna kostka dla jego psa. Tak więc teraz przejdziemy sobie do kolejnej minifigurki. Kolejną minifigurką jest właśnie J B. Na koszulce ma nadruczek Frankensteina, jakiś przewieszony pas, na którym widać pendrive'a, upaćkany fartuch od jakiejś chemikali, ma również taką malutką karteczkę z imieniem, niebieskie rękawiczki, fioletowy iPhone, ponieważ widać, że to jest iPhone, na nim mamy czerwonego ducha tym razem. No i z tyłu minifigurki mamy również jakieś sprzęty. Włoski są fajnie połączone z takimi okularkami. No i mamy dwie twareczki. Pierwsza to mój zdecydowany faworyt, taki ubrudzony, a druga zwyczajnie uśmiechnięta. Tak więc przejdźmy sobie to teraz do ostatniej minifigurki w tym zestawie. A ostatnią minifigurką w tym zestawie jest mister Elton. Tak się mniej więcej prezentuje. Ma naprawdę ciekawy zielony roboczy strój. Tutaj widzimy jakąś wysmarkaną chusteczkę. Ma on również szare rękawiczki, pod spodem jakąś pomarańczową koszulkę z bardzo fajnym znaczkiem. Ma on również dwa wyrazy twarzy. Pierwszy jest taki bardzo wystraszony, a drugi strasznie uśmiechnięty z puszczającym oczkiem. No i ma on również włoski takie same jak Daret z LEGO Ninjago. No i możemy sobie teraz zmienić jego główkę na główkę od ducha. I tak prezentuje się po transformacji. Naprawdę bardzo mi się podoba ta wersja i wszystkie duchy w Hidden Side. No i moim faworytem są tutaj te włoski. Wyglądają tak samo jak z LEGO Ninjago Movie od Kaja. Również ja posiadam, tylko że w brązowym kolorze, ale tak według mnie wyglądają o wiele lepiej. No i ta twarzyczka, zobaczcie, świetny, świetny minifig. Naprawdę mi się bardzo podoba. Tak więc przejdźmy sobie teraz do samego zestawu.
Zapomniałem wspomnieć, że oprócz minifigurek w tym zestawie mamy jeszcze jedną mini minifigurkę, zwierzaczka. Można powiedzieć pół zwierzaczka, pół ducha, ponieważ jest to duszek Spencera, czyli pieska naszego głównego bohatera. Naprawdę fajny odlew i on pojawia się chyba we wszystkich zestawach z Lego Hidden Side. A tak prezentuje się samo laboratorium, naprawdę jest ciekawe. Z przodu mamy tutaj jakąś, jakieś wejście do transformacji, może człowieka w ducha albo na odwrót. Tutaj mamy jakieś przyciski. Po lewej stronie mamy drukarkę trzy D, czyli naprawdę ciekawa sprawa. Otwórzmy sobie ją i zobaczmy, co jest w środku. Znaczy ja już wiem, ale wy możecie nie wiedzieć. No mamy taki bardzo fajny elemencik złożony z dwóch klocków. Na tym stoi nam, moi drodzy, pizza, której jeszcze nigdy nie widziałem. Czy widziałem różne pizze w Lego, ale takiego nadruczku akurat nie. Bardzo mi się on podoba. Tutaj mamy jakąś fliszkę. Zastanawiam się, co to może być. Nie wiem, może się to łączy z jakimś innym zestawem. Jeżeli wiecie, to napiszcie mi w komentarzu. Tutaj mamy jakiś kluczyk do reperowania. No i bardzo fajną, wysuwaną klawiaturę, naprawdę dobrze nadrukowaną. No i tutaj może nam sobie stanąć nasza J B, czyli właścicielka właśnie tego laboratorium i sobie popisać. Na ekranie widzimy jakąś kamerkę, która jest po prawej stronie. Tu mamy wejście do tej kabiny, jakiś naprawdę fajny, mm, jakaś rura, która ciągnie się aż do tego sprzętu. No i jeżeli oglądaliście mój odcinek, na którym grałem w grę i testowałem ją z Lego Hidden Side, to wiecie, o co chodzi, a jeżeli nie, to zapraszam Was do tamtego materiału. Mamy tutaj kolor żółty, niebieski, różowy oraz czarny. Mamy również jakiś generator. No i z tyłu tak to się mniej więcej prezentuje. Tutaj dalej mamy ten kabelek. To nie wiem, co to jest, ale najprawdopodobniej jest to miejsce dla naszego duszka Spencera. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dalej mamy bardzo sensowną drabinę, która pozwala minifigurce przenieść się aż do góry, usiąść sobie tutaj z pizzą, tak jak było na pudełku. Tutaj mamy jakąś tablicę korkową, na której mamy wypisane różne sprawy dotyczące mózgu. No i na górze jeszcze Wam pokażę, jak to się mniej więcej prezentuje. Mamy dwa takie kabelki, naprawdę ciekawa sprawa. Tak więc przejdźmy sobie teraz do podsumowania. Dzięki za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Jeżeli film Wam się spodobał, dajcie łapeczkę w górę. Nie zapomnijcie również dać subskrypcji na moim kanale. A jak już do subskrypcji, to pewnie wiele osób czeka już na specjal na dwieście subskrypcji. Tak, moi drodzy, wbiliście już ponad dwieście subskrypcji na moim kanale, za co Wam bardzo serdecznie dziękuję. No i wyświetlenia również nie są niczego sobie, ponieważ mamy już ponad dwa tysiące wyświetleń, moi drodzy, na moim kanale. Jak to szybko rośnie. No i mam nadzieję, że wbije się również więcej. Teraz lecimy po sto pięćdziesiąt, przepraszam, dwieście pięćdziesiąt subskrypcji. A na razie specjal Oczekuję na kolejną sobotę, czyli za tydzień. Tak więc jeszcze raz Wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!